Jesteśmy w trakcie 10. powiatowych prezentacji kulturalnych. Za nami blok poświęcony występom zespołów dziecięcych i młodzieżowych z terenów całego powiatu. W tej chwili taki intrygujący blok pod nazwą Rosh Haszana, w którym podsumowujemy projekt edukacyjny Guzik. Oglądamy tutaj właśnie wystawę poświęconą śladom i wspomnieniom kultury żydowskiej na terenie powiatu oleśnickiego. Gościmy gości z gminy żydowskiej i ze szkoły żydowskiej Lauder Etz Chaim i słuchamy gdzieś tam w tle świetnego zespołu Shalom. O 18 na Plac Zwycięstwa wkraczają Rockmeni, Rockstar Festival, podsumowanie festiwalu, przeglądów festiwalowego, który odbywa się na ulicy Młynarskiej, wręczenie nagród przez pana starostę Zbigniewa Poterałę i koncert Gwiazdy Wieczoru Zdzisława Janiaka.